Konsjerżka Pokemonów to nowa seria Netflix będąca mile widzianym i rzadko spotykanym dodatkiem do mocno rozbudowanego wszechświata Pokemonów. Animacja w przeciwieństwie do setek innych produkcji nie opiera się bowiem na formule walk, a ukazaniu radości, jakie owe stworzenia wnoszą do świata i życia innych. Nie jest to jednak pozycja rozwijająca owo uniwersum. Mamy tu bowiem do czynienia z bardzo krótką czteroodcinkową serią kierowaną głównie do najmłodszego widza. Zasiadając do seansu anime, poznajemy Haru. Młodą dziewczynę, która rozpoczyna właśnie pracę w pewnym ekskluzywnym kurorcie, gdzie ma się ona opiekować nietypowymi gośćmi. Stopniowo uczy się ona nowego zajęcia, jednocześnie przeżywając różne przygody i nawiązując nowe przyjaźnie. Produkcję można więc określić uroczym, poprawiającym samopoczucie spojrzeniem na to, jak żyć z tymi stworzeniami, ale także reagować na ich potrzeby. Anime całkiem nieźle ukazuje również spokojną i zabawną naturę Pokemonów, dodając do tego odrobinę moralizatorstwa. Kolejną rzeczą, dzięki której produkcja wyróżnia się na tle konkurencji, jest jej oprawa wizualna. Twórcy postawili tu na animację poklatkową, która prezentuje się przepięknie i doskonale oddaje bajeczny klimat wyspy. Czuć też magię, dzięki której miliony osób na całym świecie pokochały uniwersum. Nie jest to więc pozycja wybitna, ale na tyle wyróżniająca się i przyjemna w odbiorze, że warto ją zobaczyć niezależnie od wieku, aczkolwiek tytułem najbardziej zachwycone powinny być dzieci.